Siemaneczko ludziska, z tej strony Piekielny i witam was w kolejnym odcineczku serii FIFA piętnaście. Dokładnie, moi drodzy, jest to już nasz kolejny odcineczek. E, ja nagrywam go od razu po tamtym. Mm. Więc, moi drodzy, gramy sobie. E, jak widzicie, oni już są szybsi ode mnie, to widać. Aczkolwiek zbiliśmy bramkę. Moi drodzy, pierwsza minuta już bramka, no. E, myślę, że należy mi się lajkacz, no. No, jak za taką piękną bramkę, nie? No, moi drodzy, posłuchajcie, gramy w FIFA piętnaście, tym razem FIFA Ultimate Team, dokładnie, moi drodzy. E, widzicie piękną powtórkę. Mm, FIFA Ultimate Team. E, stworzyłem sobie taki malutki skład. E, nie jest on najlepszy, no na pewno nie jest najlepszy, moi drodzy. No lecz mm, da się nim grać. Moi drodzy, przystosowałem go jak najlepiej mogę z tych postaci, które miałem, dokładnie, moi drodzy. Bo zawsze mamy mm, do zrobienia skład. <clears throat> Mamy już gotowy skład, dokładnie, moi drodzy, i możemy sobie go pozmieniać. Tak więc, moi drodzy, ja go trochę pozmieniałem, <clears throat> bo e, no był dosyć słaby, zero zgrania, zero nie, ale chyba z dwadzieścia. Ale moi drodzy, no teraz mam troszkę lepszy. Mm, no mam troszkę lepszy i myślę, że się lepiej będzie grało. Co prawda nie jest to taki skład, co miałem w poprzedniej FIFA World, mm, darmowej, ale myślę, że i tak będzie naprawdę e, dobrze się grało, nie? Oczywiście będę od razu zmieniał. E, ja wam polecam, jeśli gracie w FIFA piętnaście, a nie wiecie, e, to żeby właśnie z, ryn- z rynku transferowego, no transfer, używać transferów, bo naprawdę można fajnych piłkarzy zgarnąć za e, no niższą cenę niż, nie wiem, e, może niżej, no tańsz, tańszych zawodników e, kupić sobie. Tak więc, moi drodzy, naprawdę polecam. Mm, I ja z tego zawsze kupowałem. No i moi drodzy, bum, ach, ach, no niestety się nie udało, ale tutaj podanie, ach, no coś się nie udało. E, moi drodzy, czekajcie, bo mi słuchawka spadła. Okej, okej, biegniemy, biegniemy, biegniemy. E, tak zauważyłem, że już takich zacięć chyba nie ma. Znaczy, nadal są, no nie powiem, nadal są zacięcia. E, I chyba muszę, będę musiał zmienić e, właśnie Co do ustawienia grafiki, moi drodzy, bo e, no troszkę mi przycina, a e, leciutkie szczegóły mogę sobie odmówić, byleby właśnie no tak bardzo nie zacinał. E, no moi drodzy, żeby po prostu nie zacinało, e, żeby mi gra nie zacinała i było to też sześćdziesiąt F P S ów, bo e, spalone, tak? Tak. E, no żeby to nie zacinało, bo wiem, że u was się to, no u mnie też, e, bardzo przyjemnie się to ogląda. E, jeśli, e, moi drodzy, posłuchajcie, mm, filmiki od dzisiaj, nie wiem, od poprzedniego filmiku będą w sześćdziesięciu F P S-ach, zapomniałem to dodać, e, moi drodzy, będą w sześćdziesięciu F P S-ach, e, tak więc będzie ultra płynność. E, oczywiście nie zawsze da się filmik wyrenderować w sześćdziesięciu. Moi drodzy, ja będę renderował w sześćdziesięciu klatkach. Znaczy nie wiem, może będę zawsze w sześćdziesięciu klatkach renderował, ale myślę, że nie, ponieważ e, no parę, no jest to trzydzieści F P S-ów różnicy. Moi drodzy, coś się stało, tak? Ach, nie wiem. No i moi drodzy, jest to parę F P S-ów różnicy, co daje, co skraca także czas renderowania. E, tak więc, moi drodzy, no, no, może, bo nie wszystkie gry oczywiście są przystosowane do sześćdziesięciu klatek. E, tak więc, moi drodzy, e, niepotrzebnie renderuje się do sześćdziesięciu, e, bo po prostu nic to nie daje, płynność będzie taka sama. E, lecz no myślę, bo nie każdy oczywiście także, e, mogą sobie pozwolić na sześćdziesiąt F P S-ów, ze względu, że po prostu ich komputer tego nie wyniesie. Moi drodzy, jak tak sprawdziłem sobie, to spojrzałem, wow, moje nagranie poprzednie będzie trwało dwadzieścia minut. No naprawdę to jest bardzo dużo. Mm. Ach, no niestety się nie udało. E, wybija bramkarz. A nie, rożny. Nie wiem, co to było. Moi drodzy, wbiję tak troszkę mocniej, żeby było i bum! Bum, moi drodzy, i, i gdzie ta piłka? Aha, bramkarz ma, dobra. Tak więc, moi drodzy, wbijamy się. O, dobra. Mm. A więc, moi drodzy, jest już jeden zero. Minuta. Zaraz się kończy druga połowa. No zaraz, jeszcze trochę czasu mamy. E, no i moi drodzy, posłuchajcie, przydałoby się e, bić jeszcze jednego.
E, tak żeby była stuprocentowa pewność, e, że macie... Co ja gadam? No, moi drodzy, posłuchajcie. Mm. Dobra, wyszło, wyszło. Tak, no właśnie. E... No nie, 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 nie miałaś wybijać. Aj, nadal mi się te przyciski mylą. No ja nie wiem, czy już wspominałem, chyba się powtarzam, na kontrolerze gram. Więc moi drodzy, po prostu, znaczy, chyba wspominałem o tym w poprzednim odcinku. E, na kontrolerze gram. Mm, no i właśnie, no o wiele lepiej jest moim zdaniem na kontrolerze grać e, niż na myszce. Zresztą w, mm, FIFA World było tak, że mm, tak, że gra nie jest przystosowana tak zbytnio. Znaczy jest, bo podłączasz kontroler, no to działa, nie? Więc moi drodzy, posłuchajcie. E, no jest, ale e, no niestety nie... No, zgubiłem wątek. E, chodziło o to, że... Aj, karamba. Mm. Mm. Ach, wybił, dobra, nasza. E, co ja mówiłem? E, w FIFA World jest tak, że po prostu po... E, widzę, już jest przerwa. Co muszę zrobić? O, mam wolny, dobra. Nie wiem, czy to jest wolny. E, ile wlezie? Ach, za bardzo krzywo. <clears throat> Myślę, że jakbym prosto zrobił, no to by może był ten gol. <clears throat> Chociaż myślę, że bramkarz by złapał. E, no i po prostu w FIFA World e, nie ma takich tutaj, że możemy, jak gdy mamy pada, możemy, e, jak weźmiemy gałkę w prawo, no to się mm, nie ma tak, że no, się przestawia jakieś okienko, tak jak, jak mamy. E, po prostu gra sama w sobie nie jest do tego przystosowana. I po prostu nasz kontroler rusza myszką, dokładnie. I jest to, moi drodzy, e, moim zdaniem bardzo uciążliwe. Mm, e, nawet jeśli chcemy szybko wznowić mecz, no to myszka, no to musimy po prostu e, tą myszkę kierować, co jest nieprzyjemne. E, nie, nie wiem, czy, czy wiecie, o co chodzi. Oto, widzicie. E, biorę góra-dół, jak widzicie. E, właśnie biorę góra-dół e, No, okienka jakieś tam się przeskakują i tak dalej. E, w przypadku FIFA World tutaj by był wskaźnik, no kursor myszki, moi drodzy. O taki kursorem byśmy ruszali. Jakby do góry to tak by było i tak dalej. No, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Osoby pewnie, które grały w FIFA World, wiedzą, które nie, może zrozumieją. Mm. Wow, <laughs> jakbym tutaj strzelił bramkę, to by było nieźle. Ale z-, szanse znikome. E, pff, jakby to powiedział komentator, w pierwszej połowie oglądaliśmy tylko jedną bramkę. No, moi drodzy, mm, jak widzicie, tutaj już nam nas ostro atakują. <clears throat> mm. Tak więc, moi drodzy, naprawdę nie jest łatwo. E, nie jest łatwo, co ja gadam. E, powiem wam, że, na, że mimo tego, że poziomy są te same trudności, tak, początkujący, doświadczony i tak dalej, e, moi drodzy, no to myślę, że naprawdę, bo grałem na początkującym, e, bo pierwszy mecz, tak, który był w pierwszym odcinku, e, gra na początkującym, bo się nie da zmienić. W przypadku FIFA tutaj mm, mieliśmy amator i początkujący, są to najsłabsze, moi drodzy. <clears throat> Są to najsłabsze. E, ach. Mm. Szkoda. <clears throat> Ale co się tutaj stało tak właściwie? Spalony? Chyba tak. E, mimo tego, że są to te same po, e, właśnie poziomy trudności, to e, myślę, że na początkującym, jak grałem na FIFA World e, i było mi bardzo łatwo, mm, jak ja grałem, no to w przypadku FIFA piętnaście jest to ciężej. No nie powiem. Tak więc, moi drodzy, naprawdę jest różnica, mimo że tak naprawdę nie ma. <clears throat> No dobra, więc sześćdziesiąta minuta, godzina już minęła. Mm, wam powiem, że jak wspominałem w poprzednim odcinku, czas o wiele dłużej chodzi. Tak więc odcinki będą dłuższe. E, lecz no, moi drodzy, e, filmik pierwszy z FIFA Moi drodzy, posłuchajcie, yy, więc co ja gadam? Yy, czekajcie, w sześćdziesiątej minucie wywalimy. Dobra, mamy. No to wbijemy i dobijamy. No, no, no się nie udało. Mogę dalej wybić, by było o wiele lepiej. Oj, oj, a tutaj mamy szansę na bramkę. E, dobra. E, nie wiem, czy to słyszycie, jak e, walę w guzik kontrolera. E, nie wiem, czy to słychać, czy mój mikrofon to usłyszy. Czy wykryje to. E, no ale powinien chyba. Aj, karamba, nie miałem komu podać. <clears throat> Nic by z tego nie wynikło. Tak więc, moi drodzy, <clears throat> nie wiem, czy właśnie mikrofon wykryje tego moje przyciski. No, ja gram na kontrolerze od Xboxa. Jest to moim zdaniem najprzyjemniejszy, najprzyjemniejszy kontroler. W sensie pod względem PlayStation. E, no jest to moim zdaniem lepszy o wiele od PlayStation. O wiele wygodniej się go trzyma. E, mm. No więc, moi drodzy, myślę, że jest lepszy. E, no lecz nie wiem, niektórzy stwierdzają, mogą stwierdzić nie, bo kontroler od Xboxa jest przecież zasilany takim innym, jego w ogóle nie wiem, czy jest to zasilane przez Wi-Fi, czy przez diody I R, czy przez co działa, no ale bardzo dobrze działa. E, lepszy, myślę, od PlayStation trzy. Aczkolwiek PlayStation trzy posiada Bluetooth, przez co można go podłączyć do mm, właśnie telefonu z Androidem, tak. Ale nie wiem, czy do iOS-a też, chyba nie. Mm. Wow! Tak, moi drodzy, e, mamy dwa zero, dokładnie. E, macie stuprocentową teraz gwarancję, co on robi? E, macie stuprocentową gwarancję, że możecie, e, możecie mi ufać, co? E, że możecie zostawić tego lajka. No i zobaczymy. No, aj, chciałem podać do tego obok. No niestety się nie udało. Ale dwie bramki. To i tak bardzo ładnie. Wnioskując z tego, że w poprzednim filmiku było trzy dwa. Czyli też dwie bramki, moi drodzy. Ale ja nie chcę zakończać meczu na dwóch bramkach. Myślę, że jestem w stanie jeszcze zrobić jedną. Zwłaszcza, że kręcimy się tutaj koło tej bramki przeciwników. Co ten mój... Co się dzieje? Czekajcie, ja chcę zobaczyć, co tu się stało. Spalony? Chyba tak. No, chyba tak. E, w przypadku FIFA World właśnie były e, scenki, że nasz Jest, moi drodzy, trzy zero. Mój rekord w FIFA pięć. piętnaście. E, to naprawdę świetna gra. Świetny mecz. trzy zero. E, moi drodzy, nie wiem, chyba nie jestem w stanie zrobić cztery zero. No, ale jeśli to... Ach, to nie wiem. Hmm. To nie wiem, szczerze. Jeśli stawię cztery zero, hmm. Jeśli będzie cztery zero, to co ja mogę zrobić? Hmm. Nie wiem. Że nie mam pomysłu. Co ja mogę zrobić, jak będzie cztery zero? Hmm, to wy powinniście coś mi zrobić, jak będzie cztery zero, no. Yy. Teraz się skupiam. Podanie. I, i, i. Jest! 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 Moi drodzy, cztery zero! cztery zero! Wow! Moi drodzy, posłuchajcie. cztery zero. Dokładnie za te cztery bramki. E, oddajcie sw-, dajcie lajka i suba. No, piękne, moi drodzy. Tak więc naprawdę świetnie mi się w tej drugiej połowie grało. Trzy bramki w jednej połowie, ładnie. Naprawdę ładnie. Moi drodzy, czy będzie piąta? Czy będzie piąta? Czy będzie piąta? Piąta bramka, moi drodzy! Piąta bramka! Ojejciu. Z-, może zaraz pobijemy rekord w mojej... E, w ogólnie w FIFA gra-, FIFA graniu. Pod względem goli. Mój rekord to jest osiem. No, tak więc dosyć dużo. Moi drodzy, dosyć dużo osiem. No, lecz myślę, że nie dokończymy, bo tylko cztery minuty fifowe nam zostały. E, na pewno nie będą to cztery minuty nasze, bo cztery minuty nasze i to jest około ile? E, cztery minuty nasze to jest około jedna czwarta gry, tak? Albo jedna piąta gry, no. Więc moi drodzy, jest, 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 jest sześć zero dokładnie. sześć zero, ja. Ja ci kręcę, moi drodzy. sześć zero.
sześć zero. Mm. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. sześć zero, naprawdę. To się naprawdę dzieje. sześć zero, moi drodzy, naprawdę. Eee, moi drodzy, no świetnie. Świetnie nam idzie. Ale oczywiście powiem was. Ale moi drodzy, jest dziewięćdziesiąt minut. O, czemu pięć minut aż dali nam? Hmm. Dodatkowe. Przecież wiadomo, że ta sytuacja nic nie zmieni. Pewnie sędzia chce, aby jeszcze coś się zmieniło. No i może się zmienić jeszcze. Dokładnie siedem zero. Ja! Ach, moi drodzy, jeśli wbijemy osiem zero, to będzie to rekord, ze względu na to, że e, moim rekordem dokładnie to było osiem dwa. Tak więc osiem zero to już, już będzie rekord, e, bo nie będzie tych trzech stratnych bramek. No moi drodzy, naprawdę świetna gra. Ale żeby nie... Co ja mówię? Mm, oj, właśnie. Moi drodzy, przecież tutaj zaraz... Koniec. Koniec, moi drodzy. Koniec meczu. Koniec wszystkiego. Koniec całego odcinka, moi drodzy. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie lajka i suba za te siedem goli. No naprawdę siedem bramek. Bardzo dużo, ale grałem na amatorze, moi drodzy, muszę się przyznać, e, ze względu na to, że po prostu jest to jeszcze nauka, uczę się dopiero o tej Fifie, e, moi drodzy, bo zawodowcem nie jestem, czy nawet początkującym, lecz moi drodzy, następny odcinek będzie na poziomie początkującym, tak więc moi drodzy, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcineczku i cześć!